Witamy Państwa w naszym oryginalnym, jedynym w swoim rodzaju i niepowtarzalnym programie.
Nie straszni nam malarze, inżynierzy czy lekarze. My jesteśmy z pierwszej B dziennikarze.
Ostatnio w internecie sławny jest konflikt pomiędzy dwoma najwybitniejszymi poetami polskiego romantyzmu, Adamem Mickiewiczem i Juliuszem Słowackim. Zaprosiliśmy przedstawicieli obu tych teamów. Dlaczego uważa Pani, że Adam Mickiewicz był lepszym poetą od Słowackiego?
Pan Tadeusz, Grażyna, co przy tym jakaś balladyna?
Słucham? Wypraszam sobie. Balladyna, Kordian, Genezys ducha, to istny raj dla serca i ucha.
A dziady, Reduta Ordona? Adama Mickiewicza nikt nie pokona. Mówcie sobie co chcecie, Mickiewicz i tak jest najlepszy na świecie.
Twierdzisz pan, że Mickiewicz był narodowym wieszczem? Ja zaś twierdzę, żeś pan zwykłym leszczem.
A niech to na inwokację, cóż to za kompromitację?
Dzień dobry, czy mogę zająć Pani małą chwilkę?
Oczywiście.
Jak Pani rozpoczyna swój dzień?
A więc, kiedy nastaje nowy dzień, słońce majestatycznie, ale powoli zbliża się ku szczytu widnokręgu. Ja otwieram oczy i widzę ją. To właśnie ona nadaje sens mojemu życiu.
Trzydzieści minut później.
A więc?
No, standardowo. Pan Tadeusz musi być.
Ale jak to? Dopiero początek dnia, a Pani już coś sugeruje?
Jak to?
Proszę Państwa, szok, niedowierzanie.
Dzień dobry, czy zna Pani Sienkiewicza i Mickiewicza?
A zna Pani Grubego i Żabę?
Nie.
Co nas Pani swoją bandą straszy?
Proszę Państwa, znajdujemy się w miejscu, gdzie odbywa się spektakularna bitwa. Już za chwilę się wszystko okaże. Cóż za emocje! Na tę walkę wszyscy czekali.
Król Karol kupił królowej Karolinie korale koloru koralowego.
Jerzy nie wierzy, na wieży jest gniazdo jeży.
W czasie suszy szosa sucha.
Chrząszcz brzmi w trzcinie w Szczebrzeszynie.
Stół z pobławem, stół z pobławem, stół z pobławem, stół bez nóg.
Jestem.
Dzień dobry, licealiści. W Bydgoszczy zakwitły już pierwsze przylaszczki, ale tego nie widać, bo są chmury. O, a tutaj chodzi o to, że jest kilka ny, parę wy, jakieś strzałki, a w Polsce nic. O, a tutaj jest noc. W nocy jest ciemniej, jest pełnia wszędzie, są chmury, pada deszcz. O, a tutaj już jest dzień, w ciągu dnia jest jaśniej, jest wysoka temperatura. O, a gdzieś tutaj w Suwałkach. O, a tutaj chodzi o to, że w Poznaniu jest pięć, w Łodzi cztery, a w Katowicach już dwa. A nie masz.
Siemanko kochani, witam was w mojej kuchni. Oto przede mną ciasto Napoleonek. Cudowne, pyszne, aromatyczne. Jednak powiem wam, wymagało najwyższych umiejętności kulinarnych. Robiłam je dniami i nocami. Przygotowanie tego ciasta było trudne, niczym wszystkie bitwy Napoleona Bonapartego, ale to było...
Ej, Co zrobić z tym pudełkiem od ciasta, bo widziałam, że kupiła się piętnaście minut temu i leżał...
Jesteś, jesteśmy na wizji.
Przepraszam. Ona wcale nie kupiła tego ciasta piętnaście minut temu, a ten Napoleon. Fajny gość, fajny.
Dzięki, dzięki.
To wszystko, co na dziś dla Państwa przygotowałyśmy.
Dziękujemy i serdecznie pozdrawiamy.
Scena druga.
Ej, ale w tą stronę.
Słońce zaszło za chmurę.
Aha, dobra.
Drugą nie, tak.
Ej, Drugą.
Chwila, chwila, bo słońce nie zaszło za chmurę. Muszę troszeczkę wyżej.
Witamy Państwa.
To są, to jest jedna najtrudniejsza. Matko święta! Jesteśmy na wizji.
Przepraszam.
Oj, zapomniałam. A, dobra, e, scena chyba piąta. Podejście pierwsze, akcja.
To ujęcie czy podejście?
Masz najpierw masz scenę, później masz ujęcie, później masz podejście. Trzy kolejne rzeczy.
To bez tego podejścia, bo nie zapamiętam. Drugie ujęcie, tak?
No.
Dobra, nieważne. Już.
Masz się mylić!
Jak na sprawdzianie z przedsiębiorczości.
To się nagrywa?
Wszyscy!
Tam chociaż można strzelać, proszę pani.
Trzy, cztery. Dzień dobry, czy znają panie Kochanowskiego i Sienkiewicza?
Skrzypce ze smyczkami.
Tak, tak, tak. A ten Napoleon? Fajny gość, fajny.
Król Karol kupił królowej Karolinie ko... Kurczę, no nie.
Dzień dobry, czy znają panie Kochanowskiego i Mickiewicza?
A zna pani...
Król Karol kupił królowej Karolinie ko... Kurczę, no nie.
O, a tutaj już jest W nocy jest jaśniej, są
Scena pierwsza.
Nie, jeszcze nie.
Scena pierwsza.
Dawaj.
Oj, będzie ciężko.
Scena pierwsza, ujęcie pierwsze i podejście pierwsze.